25 lat Orłów. No mi jest aż trudno uwierzyć, że czas tak szybko biegnie, ale to piękne święto kina, prawda?
Dla mnie to jest ogromny kawał czasu, 25 lat. Mam piękne wspomnienie sprzed 25 lat. Pierwsze orły prowadziłam ja z Piotrusiem Machalicą. Byliśmy wtedy bardzo, bardzo zestresowani. To były czasy, gdzie jeszcze nie wiadomo było, jaką tą suknię założyć, czy założyć, jak to ma wyglądać. No wiadomo, że to szalona odpowiedzialność i po raz pierwszy w życiu wtedy coś takiego robiliśmy. Byliśmy ogromnie zestresowani. Za kulisami cały czas było, no Boże, co my teraz, co teraz, tu na kartkach wszystko i tak dalej. Także mam bardzo, no z jednej strony bardzo piękne wspomnienia, a moje to drugie przeżycie dzisiaj, po 25 latach, jestem znowu. Aż po 25 latach.
Prowadziła Pani pierwszą edycję Orłów, potem wielokrotnie jako gość gościła Pani w Teatrze Polskim, no to po której stronie aktorka czuje się lepiej?
To bardzo trudno to jak gdyby tak wybrać, bo dla mnie na przykład dzisiaj to jest prawdziwe święto.
Aha.
Jest święto, bo nasz film Johnny został tak fantastycznie przyjęty przez publiczność. Tylu widzów poszło na nasz film w tych trudnych czasach i że chcieli zobaczyć film, który nie jest czystą rozrywką, tylko ma bardzo głębokie przesłanie.
W tych trudnych czasach.
I to jest dowód na to, że w tych strasznie ciężkich czasach mamy dowód na to, że ludzie chcą również słyszeć i poważne rzeczy, i oglądać poważne rzeczy, które nie dołują, bo mimo tego tematu, że niby o śmierci, a to nie jest o śmierci, bo to jest właśnie o życiu, o tym, co pięknego możemy uczynić w każdej chwili naszego życia ze swoim życiem, żeby było wartościowe i piękne. I to jest, my jesteśmy szczęśliwi. Ja jestem szczęśliwa, że dzisiaj mogę reprezentować moją rodzinę z filmu Johnny.